Każdy z nas musi rozpatrzyć i rozważyć to w skrytości swego serca. Rozmyślić, ile jest w tym rzeczywistej wiary, a ile już jest tylko zwykłego uczestnictwa w spektaklu. Chcę podziękować również radnym, którzy chcą pozostać bezimienni, ale są to radni Prawa i Sprawiedliwości. Chcę podziękować pani poseł Szczypińskiej, która nas wsparła i ostro na Twitterze wymusiła panu prezydentowi, że ta choinka stanęła. Bo nie wiemy, jakby wyglądało to świąteczne strojenie naszego miasta, gdyby nie było tego społecznego nacisku. Chcę podziękować tak, jak najlepiej tylko mogę i potrafię, bo to też jest wszystko dar serca Grzegorzowi, który jest zawsze na każde zawołanie, w każdej chwili, jest w każdej potrzebie i który udziela nam mocy. Bez jego mocy nie byłoby tego wszystkiego.
Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Bóg zapłać Ci, Grzegorz, z całego serca.
Dziękuję.
I wszystkim nam cieszmy się i radujmy wspólnie.
Dziękujemy, dziękujemy, bo to cały zespół.
Cały zespół, dlatego wymieniam, cały zespół i twoje piękne dziewczyny i wnuczki.
Tak.
Cieszmy się wspólnie radością, bo Boże Narodzenie to nie tylko biały obrus na stole, sianko, 12 potraw, ale też dźwięk rozbrzmiewających pięknych polskich kolęd.
Niech nas łączy, a nie dzieli i niech oczywiście te życzenia, które będziemy składać, niech będą przepojone właśnie tą mocą Bożą, siłą Ducha i obecnością Pana Jezusa, który się narodził, który jest wśród nas. Jak powiedział nasz wiersz narodowy Adam Mickiewicz, dobrze, że wierzysz, iż narodzi się Jezus w betlejemskim żłobie, ale biada, jeżeli nie narodzi się w tobie. I tego narodzenia ja sobie życzę, narodzenia Chrystusa, tego odrodzenia i każdym z was tutaj obecnych.
Zapachu choinki i smażonego karpia życzę wszystkim mieszkańcom i gościom ziemi słupskiej, aby ten wyjątkowy czas upłynął radośnie i był przepełniony miłością, by święta były czasem wytchnienia od codzienności i okazją do refleksji. A nowy 2016 rok przyniósł spełnienia marzeń oraz relacje planów osobistych i zawodowych. Korzystając z okazji, składam jednak przede wszystkim życzenia zdrowia i satysfakcji z każdego dnia. Małgorzata Zwiercian.
Masz niebo na wiary, porzucił szczęście swoje. Przez lud ukochany, dzieląc nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, Żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Nie mało cierpiał, nie mało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Hej, ludzie, idą święta, niech się otwierają serca, zacznie się od nowa liczyć czas. Śnieg cicho pada, jakby ktoś nie patrz na innych, sam coś zrób, by nikt nie był sam.
Wielkie brawa, wielkie brawa. Dziękujemy.
Czemu wśród ludzi tyle łez jęków katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Dziękujemy. No gdzie ten pan, który miał śpiewać z nami?
Nie mam okularów, partytury nie przeczytam.
<laughs> Nie chce. Ale tutaj da radę.
Chrystus się rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef święty, i Józef święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, na rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, na rodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Się twój syn, twój mały chłopiec. Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, Kto tobie życie dał? Czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już anielskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, anielską widzisz twarz? Mario, czy ty wiesz? O Mario, czy ty wiesz? Czy ty wiesz? Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan.